Cześć, witajcie, ja jestem Chudy, a to jest kolejny odcinek kariery zawodnika w FIFA 15. No i czekają nas dwa z czterech meczy w grudniu dzisiaj. Tak, dwa z ostatnich meczy w grudniu, potem okno transferowe, zobaczymy, czy dostanę jakąś ofertę. Jak już mówiłem, nie wniosę prośby o transfer. Jeśli ktoś się po mnie zgłosi, okej, rozważę ofertę, a jeśli nie, to trudno, wtedy poczekamy do końca sezonu i wtedy wniosę prośbę o transfer. Tak więc, zobaczymy, co możemy dzisiaj zrobić. Oczywiście kluczowe podania nadal nie zrobione niestety. Mijanie dryblingiem, no to jakoś tam powoli idzie, może nawet się dzisiaj uda jakimś cudem. Zobaczymy, ukończone mecze to dopiero w odcinku kolejnym się uda, z tego co widzę. No i z tego by było na tyle chyba. Tutaj też nic, znowu kluczowe podania, wypracowane okazje, to chyba jeszcze nie. Odbiory w rewanżu, to już zależy od szczęścia po prostu. Kluczowe podania znowu. I co jeszcze? Ukończone mecze ponownie. No z tych ukończonych meczy coś może być. O jednej bramki nam brakuje, fajnie, bardzo fajnie. No i strzały celne, no strzały celne, może nawet jakimś cudem się uda w dzisiejszym odcinku, zależy jak to się potoczy wszystko, zależy ile okazji będzie Piast miała. Teraz czeka nas mecz Ligi Europy, Piast Gliwice kontra Torpedo Moskwa, okej. Zmierzymy się z Torpedą. Będzie pewnie ciężko, jeszcze zmienię kamerę na telewizyjną, bo ostatnio nagrywałem karierę bramkarza, tak więc zaczynamy. I Chudy, dośrodkowanie, nie... Dobra, strzelaj. I gola nie ma oczywiście, ajajaj. No szkoda, że ten pierwszy nie dotknął, wtedy byłoby prawdopodobnie kluczowe podanie. I Chudy w polu karnym uderza, no wow, atomowy strzał w wykonaniu Chudego, ale przynajmniej był celny, no nie. Dobrze, Chudy mija obrońców, teraz jest w polu karnym, zwód i strzał z prawej nogi i to jest bramka i wykończenie +1, świetnie. I w tym samym też Piast prowadzi 1-0. Bardziej się tu spodziewałem strzału z lewej nogi, ale okej, Chudy jednak wykombinował na strzał z prawej. No dobra, niech będzie, podkręcił dobrze, czemu by nie. Chudy w polu karnym uderza i bramka, wow, no. Bardziej spodziewałem się, że bramkarz to broni i po prostu zaliczy mi to jako strzał celny, ale okej, bramka też może być jak najbardziej. I dobre zagranie do przodu do Chudego, ten biegnie do przodu i czy będzie hat-trick? Nie ma hat-tricka, trafia Chudy w słupek, niech to. A było tak blisko, ale ma jeszcze czas na zdobycie hat-tricka w tym meczu. Może się uda.
I koniec pierwszej połowy, prowadzi Piast 2-0, oczywiście po dwóch bramkach Chudego. W świetnej formie dzisiaj polski napastnik, zresztą no... Świetny, świetny, świetny i nadal 79 overalla. A chcę zobaczyć postęp strzałów celnych. Jeszcze 4 strzały celne, czy to się uda zrobić w drugiej połowie? No zobaczymy, ale w kolejnym meczu już powinno się udać, tak myślę. Chudy do przodu, świetnie i to jest kluczowe podanie, oh yeah. Chudy w polu karnym, Chudy strzał i no niestety zablokowany. I cały czas mi za te kluczowe podania rosną statystyki, całkiem sporo tego dostałem. I czy overall? Tak jest, jest overall 80, proszę państwa, oh yeah. No i Chudy opuszcza boisko w 74 minucie z kontuzją oczywiście. No niestety symulujemy dalej. Zobaczymy, jak Piast sobie bez Chudego poradził. Zobaczmy. I było z 2-0. Tylko po dwóch bramkach Chudego zwyciężył Piast. Świetnie. Kontuzji Chudy nie ma. Okej. Co jest Wojciech Szczęsny, okej. Dobra, więc overall 80. Bardzo, bardzo ładnie. Myślę, że teraz powinien się ktoś po nas zgłosić, jakiś lepszy klub, tak mi się wydaje. Ale zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. Oj, nie gram w tym meczu, no to fajnie. Ułatwili mi trochę panowie zadanie tutaj z Piasta, ale zobaczymy. Przechodzimy, symulujemy dalej, no i 1-1, no i niestety no. Dobra, ale jak wygląda sytuacja tutaj w lidze? Jesteśmy na miejscu drugim, okej. Okej, chyba Chudy nie zaliczy Mistrzostwa Polski. Szkoda. Znaczy wiecie, chodzi o to, że odejdzie zanim to mistrzostwo będzie, ale dobra. Gramy mecz Ekstraklasy. I wiecie co? Chyba zrobimy 3 mecze w tym odcinku. Taki bonusik mały, wiecie, mam ferie, to zaszaleję, czemu by nie. Tak więc zaczynamy. Piast Gliwice kontra GKS Bełchatów. I Chudy, Chudy w polu karnym, Chudy uderza, bramki nie ma, no niestety, ale strzał celny był. I Chudy, Chudy wygrywa wyścig z obrońcami, uderza i jest bramka. 1-0 prowadzi Piast Gliwice z GKS Bełchatowem. Nie wiem, czy tak to się odmienia, ale Chudy zdobył bramkę, proszę państwa. Chudy, Chudy przejmuje i biegnie na bramkę. Biegnie, dobrze, on już ma taki overall, dlatego zawodnicy Ekstraklasy nie mogą zaplątałem się, go dogonić. I im ucieka, ale <laughs> sam trafić też za bardzo nie może. W sumie tak. Piszecie też w komentarzach właśnie, że Chudy jest za dobry na Ekstraklasę. No racja, racja, to wam w tym się mogę z wami zgodzić. Ale zobaczymy, czy gdzie indziej będą go chcieli.
Czy jednak będzie skazany na Ekstraklasę? To się okaże już w dzisiejszym odcinku nawet. Już w dzisiejszym odcinku będziemy mieli okno transferowe, a teraz Chudy biegnie, no nie zdążył podać, ajajaj. Dobrze, Chudy, strzał z dalszej odległości i gol, i siła strzału +1, oczywiście tych celnych strzałów też chyba trochę było, czy nie? Nie, tylko tyle dostałem. Więc overall 81 raczej nam nie wskoczył, ale zaraz się skończy pierwsza połowa i sobie dokładnie zerkniemy. Jeszcze jest wyzwanie z 75 strzałami celnymi, więc może się w dzisiejszym odcinku uda. Zobaczymy. Fajnie było, jakby Chudy jeszcze złapał kontuzję teraz, taką krótką, to by nie zagrał jeszcze w tym jednym meczu i byłoby fajnie, no ale cóż. No i koniec. Świetnie. Koniec pierwszej połowy właściwie. Overall nadal 80, tak więc zaczynamy drugą połowę. I jest odbiory w rewanżu, agresja +1. Świetnie, Chudy. Jeszcze tam przy okazji kogoś faulowałem. Ale czy agresja nam da wyższy overall? No jeszcze nie, jeszcze nie. Chudy pędzi na bramkę przeciwników, jest w polu karnym, uderza, no i broni bramkarz. I rzut rożny jeszcze będzie. Dajmy, żeby wrzucali na Chudego. O, super, niedobrze, niedobre, jednak nie. Jednak nie, panowie, ale podaj do Chudego. Chudy z główki? To był prawdopodobnie strzał celny. I Chudy w polu karnym, uderzenie, niecelny strzał niestety. I koniec meczu. Wynik 2-0 znowu. I ponownie po dwóch bramkach Chudego, świetnie. Tak więc przejdźmy do trzeciego meczu w tym odcinku. Zobaczymy, że Chudy w nim zagra, ale żadnej kontuzji nie miał, więc prawdopodobnie zagra oczywiście. No dobra, zrzućmy jeszcze raz okiem na wyzwania. O, mijanie driblingiem się myślę, że uda w tym meczu. Ukończone mecze, no nie bardzo, nie bardzo braknie nam jednego. No dobra. Dobra, jakoś się tam sobie leci. Powoli wszystko. Ale overall rost, co tam było 28 na 30? Gdzie to było? Tu jest strzały celne, 28 na 3. A, ukończone mecze, no okej. Tak więc zaczynamy ostatni mecz w tym odcinku i ostatni mecz w fazie grupowej Ligi Europy, z której Piast na pewno wyjdzie, ale jeśli Chudy odejdzie w zimę, to Piast z tej grupy nie wyjdzie. Znaczy, odpadnie dalej po prostu, tak mi się wydaje. I Chudy od razu na samym początku w polu karnym uderza, no i bramkę zdobywa, ależ to było łatwe. Tak gram te trzy mecze, ale nie patrzyłem, na jakim poziomie trudności włączam te mecze. Pewnie na zawodowcu, po prostu Chudy już jest tak dobry, że kluby na tym poziomie nie stanowią dla niego żadnego wyzwania. Patrzcie, po prostu wszedł w to pole karne i piękny strzał. Jeszcze dwa celne i kolejne wyzwanie będzie zaliczone.
I mijanie zawodników driblingiem, świetnie, dribbling plus 3 aż. No i Chudy faulowany, ale z tej odległości raczej Chudy wolnego wykonywał nie będzie, tak mi się wydaje. Ale zaraz zobaczymy. A jednak Chudy. No dobra, więc skupmy się. Jakoś podkręcenia raczej dużego nie mam. Siłę strzału też nie wiem jaką mam, a to uderzenie, no tak, oczywiście. No okej. Innym razem jeszcze się uda trafić. Chyba na razie mamy dopiero jedną bramkę z rzutu wolnego. Ale myślę, że w przyszłości, jak będziemy grali w lepszym klubie, to nie będziemy wykonywać rzutów wolnych zapewne i w ogóle, no, nie uda nam się to. A teraz Chudy, Chudy w polu karnym, Chudy uderza i strzał celny, świetny strzał z daleka plus 1. Zobaczmy overall. Nie, nadal 80, ale sporo w dzisiejszym odcinku nam urosło naprawdę. Chudy strzał i 2-0, 2-0, 2-0, oh yeah, i Chudy no już w ciągu 17 minut zdobył dwie bramki. Myślę, że uda mu się w końcu sięgnąć po chyba drugiego hat-tricka w swojej karierze. Chudy, Chudy w polu karnym, uderzenie, no trochę słabe, liczyłem na coś mocniejszego w wykonaniu Chudego, ale okej. Czy mamy jeszcze jakieś strzały celne do zrobienia? Strzały celne, oczywiście, że mamy, to możemy sobie tak strzelać, czemu by nie. I Chudy, wow, faulowany. Rzut karny, panie sędzio, no nie? Szkoda. Ale zaraz powinien być koniec pierwszej połowy. I znowu Chudy w pierwszej połowie strzela dwie bramki, a w drugiej pewnie nic nie strzeli już. Już w dwóch meczach tak było, czy tak będzie w trzecim? No mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że zobaczymy tą trzecią bramkę w drugiej połowie w wykonaniu Chudego i w końcu się przełamie i zdobędzie tego cholernego hat-tricka w dzisiejszym odcinku. Tak więc zaczynamy drugą połowę. Dobrze Chudy, no niedobrze niestety, ale jeszcze może jakieś podanie dostanie, nie dostanie, no niestety, czas ucieka, a on nadal nie ma tej trzeciej bramki. Teraz jeszcze rzut z autu dla nas. Czy się uda, poda do mnie. I podaje do mnie, dobrze Chudy dostał kopa w głowę i piłki nie ma. Dobre zagranie do Chudego, to musi być hat-trick, uderzenie i obok bramki Chudy, niech to. I jeszcze nie opuścił boiska, to dobrze. Dobrze, Chudy teraz już ma mało sił i to jest trudny wyścig z obrońcami, ale on go wygrywa i strzela. Jest upragniony hat-trick w końcu. W końcu w tym odcinku się udało, w dwóch poprzednich meczach były po dwie bramki, a teraz jest w końcu trzecia i klasyczny hat-trick w wykonaniu Chudego, świetnie.
A i Chudy opuścił boisko w ogóle. No dobra, tak więc symulujemy dalszą część meczu. Myślę, że w 8 minut tego prowadzenia po prostu nie stracą, bo Chudy byłby smutny na pewno. Dokładnie. 3-2! Wow, dobrze, że strzeliłem tego hat-tricka na koniec, bo <laughs> byłby remis, no niestety. Przełożone spotkanie, przełożone spotkanie, okej. Czy znamy już naszych przeciwników w Lidze Europy? Zobaczmy. Zobaczmy, następny przeciwnik w Lidze Europy to jest Almeria. Okej. Ale czy Chudy w tym meczu zagra? O to jest pytanie. Zaraz wszystko będzie jasne. Czy dostanie ofertę? Kto dostał kontuzji na treningu? No kurde, nie przesuwaj mi. Myszki nie mam na FIFA, no więc nie wiem, o co chodzi. Hebert jakiś, czy Herbert? Nie wiem, jakoś tak. I okno mija, Chudy oferty nie dostaje! Dobra, wniosę na ostatnie 10 dni prośbę o transfer. Jestem warty 10,5 miliona. Zobaczymy, czy w ostatnie... Pewnie odrzucili moją prośbę o transfer, zgaduję. Tak, lepiej będzie, jeśli zostaniesz w klubie. Na ostatnie chwilę wynoszę prośbę o transfer. Czy ona zostanie przyjęta? Zobaczymy. No kurde! Nie mam myszki na FIFA, ja pierdolę. Ale to jest gówno. No. Odpowiedzieli na moją prośbę o transfer. I lepiej, jeśli zostaniesz w klubie. Dobra, to 3 razy. I znowu jest tam masakra. Dobra. Odpowiedzieli na moją prośbę o transfer. I czy w ostatnich godzinach? Nie, lepiej będzie, jeśli zostaniesz w klubie. No może i lepiej będzie, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, fajnie, że teraz odpowiadałem, ale czy w ostatnich godzinach ktoś kupi genialnego polskiego napastnika? O, zgodzili się. Zobaczymy, no kurde, nie mogę, co za myszka, mam ją zupełnie po drugiej stronie Fify. A to i tak przesuwa. Co za głupota. Dobra, 7 godzin do końca. Czy Chudy odejdzie z Piasta? Jest oferta. Jest oferta. Od kogo? Od Manchesteru City. No więc w tym momencie kończymy ten odcinek. I do was należy decyzja. Czy Chudy dołączy do The Citizens jako ich... Który napastnik? Czwarty chyba, bo mają... Zaraz, piąty. Bo mają Aguero, mają Dzeko, mają Negredo, który jest na wypożyczeniu obecnie, ale też się liczy teoretycznie, i mają Joveticia. Bonego nie liczę, ponieważ jak zaczynałem tę karierę, Bonego jeszcze nie było i go nie ma tam prawdopodobnie. Więc do was należy decyzja. Jak coś, to mamy jeszcze 6 godzin na kolejną prośbę, znaczy na kolejną ofertę. Tak więc Zostawiam to w waszych rękach. Jeśli odcinek wam się podobał, jeśli spodobało wam się to, że były 3 mecze, zostawcie lajka. Zapraszam was też na mojego Twittera, Facebooka. Pozdrawiam, cześć.